Dzień dobry, dzień dobry, Złoty Tarot. Kłaniam się Wam serdecznie i zapraszam znaki ognia, czyli baran, lew, strzelec na czytanie dla Was na styczeń 2023. Więc co, zaczynamy czytanie. Zaczynamy od barana, kończymy na strzelcu. Zwracajcie swoje znaki pomocnicze, bo to jest czytanie jakie ogólne, więc nie z każdym będzie rezonować, nie z każdym będzie pasować. Więc co, zaczynamy. Baran. Co u baranów? Teraz tak, barany dla niektórych będą wiadomości od kobiety, tak? Kobieta przekaże Wam też jakąś wiadomość z takich rzeczy. Jest to kobieta, która dba o dom, o rodzinę, jest sama. I tą wiadomość dostanie do mężczyzny. Jest to mężczyzna, który możliwe, urzędnik, policjant, nie tylko, ale jest to osoba, która na przykład rozwozi paczki, z takich rzeczy. Jest to też i taksówkarz lub osoba, która jest podobna do króla mieczy. Karty pokazują tutaj, że ktoś będzie zakładał internet, kochani. Możliwe, że jakieś kłopoty z internetem będą miały znaczenie. Wczoraj lub wieczorem będzie wiadomość od kobiety lub była jakaś wiadomość lub będzie, bo tutaj karty mogą pokazywać to, co już było wczoraj, przedwczoraj, czyli będzie jakiś ciąg dalszy. Ktoś komuś coś nie zrobił, nie do końca wyszło tak, jak powinno, tak? Dla niektórych baranów będą wiadomości od mężczyzny. Mężczyzna, który raz się pokazuje, drugi raz znika, tak? Jest ktoś, kto pracuje lub ktoś z zarządu, od nieruchomości, od takich innych rzeczy, coś związane z budynkami, też się do Was, kochani, odezwie. Dla niektórych karty pokazują, że ktoś w ciągu 3 dni po jakimś wydarzeniu możliwe będzie, nie będzie chciał być tam, gdzie jest, czyli ktoś możliwe będzie w takiej pułapce, będzie chciał się bronić. To jest też sytuacja taka, że ktoś straci na jakiś czas jakąś świadomość, tak? Nie będzie świadomy tego, co robi. Karty pokazują tutaj, że zagrożenie jest. Zagrożenie jest związane z pracą. Jeżeli mam mówić, to jest zagrożenie takie, jeżeli ktoś Wam powie tak, jeżeli ktoś powie nie idź tam, bo po co, to zróbcie sobie tą przerwę. Jeżeli ktoś Wam powie albo będzie Wam narzucał, no idź w coś tamtego, to już dla Was jest coś się może wydarzyć, tak? Będzie coś takiego tego, dlatego tu musicie, kochani, odwracać sytuację. Dlaczego? Bo macie potem wieżę, czyli coś się nagle wydarzy, tak? Zwracać panowie uwagę na wysokości, jak robicie. To jest raz. Druga rzecz jest taka, nie parkujemy auta przy drodze.
Bo kolizja jest pokazana, ale uwaga, żeby jak słońce będzie Wam świeciło w oczy, to też uwaga, żeby no, jechać, bo tutaj rzeczy związane z kolizją są pokazane. Karty pokazują tutaj, że jest pokazany romans w pracy, który no, wyjdzie na światło dzienne serca. Kobieta, która się zakochała w mężczyźnie, jest to mężczyzna, który nagle odejdzie, odetnie się, nie napisze do ciebie, tak? Jest to osoba, która przeważnie no, ktoś musi coś poświęcić. Jeżeli jest mężczyzna, który ma związek drugi serca, to zwróć uwagę na twoją partnerkę, dlatego że to jest osoba, która rzekomo powiesz, ona się poświęca, a tak naprawdę ona musi mieć z tego jakieś korzyści i to teraz będzie bardziej widoczne. Karty pokazują tutaj, że stany zapalne związane z nogami, z żyłami, czyszczenie, z takich rzeczy też u Was się pokazuje lub z taką, to dotyczy też takiej osoby. W ciągu 3 dni do 3 tygodni, no to jest u panów, którzy często biorą albo do 3 godzin jeżdżą, mandat będzie, mandat, dlatego tutaj bym uważała na fotoradary, możliwe, że coś dziś możecie stanąć tam, gdzie nie powinno i tutaj będziecie mieć z osobą, to jest osoba, która będzie się darła, będzie taka agresywna troszeczkę, albo taka, bo ja tutaj rządzę, z takich rzeczy. Ona coś będzie bezprawnie, tak? Powiesz, ale to jest, no to każdy może. O, to jest taka osoba, która pracuje tam, gdzie nie ma na przykład doświadczenia, na takiej zasadzie. No. I teraz tak, jest, będzie zakończenie, ktoś będzie musiał poświęcić coś, kogoś związanej ze swoim ciałem, tak? Możliwe ja poświęcę teraz swoje włosy, żeby obciąć się na jeżyka, na coś z takich rzeczy. Tu musicie, barany, teraz uważać. Karty pokazują tutaj, że spotkanie z lekarzem, coś ze zdrowiem u baranów będzie bardziej widoczne. Możliwe, że coś musicie zrobić też i prywatnie, tak? Będziecie mieć dobrą osobę, która Wam będzie dobrze doradzała, która będzie Wam dobrze mówiła. I druga rzecz jest taka, zwracać uwagę na osobę o czarnych włosach. To jest osoba urzędniczka, to jest osoba, która rzekomo powiecie, ona jest spokojna, to jest osoba taka, która no, śmieje się sama do siebie. Jest to osoba, która możliwe musi na przykład depilować się non-stop, bo on na przykład zarasta tak szybko z takich rzeczy. Na nią, kochani, trzeba uważać. Wiadomości przyjdą ze szkoły i pokazuje mi się zwracać uwagę na urządzenia takie jak gazówka, żeby było wszystko wyłączone, prąd, nie prąd. Jakieś wiadomości dostaniecie, te wiadomości będą negatywne, dlatego nie brać, coś będzie, Będzie pół prawdy, pół będzie negatywne. Ktoś kogoś będzie chciał wygryźć czegoś. I romansik jest pokazany. Wieczorową porą powiedziałam, dostaniecie wiadomości od osoby, która będzie płakać, która będzie tak bardzo, co ja mam zrobić, albo bo to, bo tamto. Tutaj jest to osoba, która ma zaburzenia, która żyje w takiej melancholii. Możliwe, że to jest też jej osoba w pracy, albo to jest osoba, która nie chce podjąć pracy na takiej zasadzie. Dobra, barany, teraz lwy. Lew, lew. O, lew, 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 co u lwów. Teraz lwy, teraz będziecie mieć do czynienia z sąsiadami, nie z sąsiadami, jakieś małżeństwo, które coś remontuje, czy cokolwiek. Zwróćcie uwagę, bo ktoś się może przyczepić. Jeżeli macie osobę, która pije, no to z tą osobą też będą jakieś nieporozumienia. Tutaj będą jakieś konflikty, zamieszania. Osoba, która prowadzi też i sklep lub ktoś bardzo Wam bliski, będzie chciał coś zniszczyć. Uwaga na jakieś straty. Straty są związane, kochani, materialne i to będzie materialne. To jest osoba, która jest od Was starsza. To może być ojciec, to może być osoba, która Wam płaci za coś. To może być nawet osoba taka, no, Wam bardzo bliska. Tutaj są straty z nią związane. Tutaj są zniszczenia, więc możliwe, no nie wiem, nie daj Bóg, ale to są też i pożary, tak? Więc ja bym tutaj uważała, no, na wszelkie, kochani, związane działania osoby, która no, nie myśli trzeźwo. Teraz tak, spotkanie będziecie mieć, kochani, spotkanie będziecie mieć w pracy. To jeżeli mam mówić o pracy, to tutaj macie super pomysł. Ktoś będzie Wam coś, pomysł, albo wejdziecie w jakąś współpracę, ok, idźcie. Tylko jest jeden patent. Co ktoś powie, no znów jest karta poświęcenia, jak u baranów, więc możliwe, jak ja to dam radę, co ja zrobię z dziećmi, czy cokolwiek, ktoś Wam wyjdzie do Was z pomocną dłonią, dostaniecie coś, ktoś będzie Wam chciał pomóc, skorzystajcie z tego, tak? Tak, wyjdzie pomocna dłoń, kochani. Jeżeli chodzi o współpracę, czy cokolwiek z takich rzeczy, idźcie w to, dacie radę, inne takie sytuacje mogą się już Wam nie powtórzyć. Teraz tak, jest jakiś mężczyzna, który nie może o czymś zapomnieć. To był cios powyżej pasa, coś się musiało wydarzyć. Do Ciebie dostaniesz jakąś wiadomość od młodej osoby. Jest to młoda osoba, która Ci w jakimś sensie pomoże. Jest ona bardzo emocjonalna. Tylko możliwe, że ją nie zrozumiesz. Słowa, które może też powiedzieć, to będą takie trochę bolały, ale a dlaczego będą bolały? Bo dla Ciebie to będzie niezrozumiałe, a dla niej to będzie jasne, tak? Na takiej zasadzie. Teraz tak, młoda osoba, chirurg się pokazuje, możliwe, że to jest osoba, która się uczy, możliwe, to jest też i logopeda z takich rzeczy, z takimi osobami będziecie mieć, ale no nie, słowa pokazują się. Zwracajcie uwagę na osoby, które mają taki głos, taki donośny lub taki trochę dziwny. Tutaj będzie ktoś chciał coś dla siebie. Jeżeli będzie podział jakichś pieniędzy lub ktoś będzie powie, że macie coś oddać, to nie oddawajcie, tylko idźcie dalej, dlatego że tutaj jest ktoś, jest dobro i zło, o tak powiem. I ktoś będzie chciał zachachmęcić coś, coś wziąć i ktoś będzie miał dobre gadane, ale jest to osoba, gdzie złapiecie ją na kłamstwie. I to jest osoba, która się posługuje słowem, która rzekomo raz się pojawia, raz znika. To jest taka osoba. Jest to osoba, która nie powie od siebie, tylko musi mieć wszystko zapisane na kartce. I wtedy to czyta. To jest taka osoba. Mhm. Albo to możecie mieć też do czynienia z osobą, która będziecie widzieć, że ona tylko pisze i taki ma głos i tego wy tak sobie będziecie mówić, co ta osoba, tak będzie, no troszeczkę dziwnie, bo ona ma pokazana jest z Merkurem. Tutaj ja bym uważała, tak. I tutaj jest karta, która była odwrócona, czyli wy coś możecie wziąć, się czegoś dopatrzeć. A już od razu powiem, że to jest miesiąc bawoła, więc tutaj będziecie mieć do czynienia z osobą, która jest bardzo leniwa, która łatwo zarabia pieniądze, która głosem, rozmową zarabia. To jest osoba, na którą musicie uważać, tak? I tutaj macie konflikt będzie z bratem. Konflikt z bratem lub z osobą, która no, bardzo lubi seks. Jest to osoba, która jeżeli z bratem, to rozmowy będą nieporozumienia. Odkryjecie, bo macie kartę, gdzie odkrywacie to wszystko. Jeżeli powraca do Was osoba z przyszłości, która dużo jeździ, bo muszę jechać tam i tam i sorry, że się nie odzywałem, nie dawajcie jemu kolejnej szansy, bo znów to samo zrobi, tak? Na takiej zasadzie. Tak, macie do czynienia z osobą, która, jeżeli chodzi o pracę, osoba, która jest osobą no, leniwą trochę, tak? To jest raz. Druga rzecz jest taka, bo to są dwa rodzaje mężczyzn. Teraz muszę powiedzieć o osobie, która myśli na logikę, rozważnie, która nie podejmuje żadnych decyzji. Jest jakiś mężczyzna, który się od Was odciął i do 4 lat nie macie na przykład z nim kontaktu. Jest to facet, który rozważa wszystko. Jest to facet, który nie podejmuje pochopnych decyzji.
Ale jeżeli chodzi o pracę, to uważajcie, bo przez kogoś możecie stracić jakąś posadę. A przez kogo? Przez słodko pierdzącego. Pan, który, kurde, to jest no, pokazany bardziej w grudniu. Mi on się pokazuje właśnie bardziej ten 13. znak, jakbym włączyła, to bym powiedziała, że to jest osoba, która jest związana z wężownikiem. Dlatego na taką osobę serca uważajcie. I tutaj uważajcie, bo możliwe, że będzie zwolnienie z pracy związane nie tylko takie zwolnienie, ale zwolnienie związane, że ktoś pójdzie na mówcie, chorobowe, dlatego że wypadek będzie taki, nie? Przy pracy. Możliwe, że jakiś sprzęt czy coś wam coś się wydarzy, tak? To są karty, pokazują mi zawsze też i złamania, więc ja bym tutaj lwy była troszeczkę ostrożna. Ja Wam ślicznie dziękuję i ja zapraszam teraz strzelce. Strzelec, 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 strzelec. Strzelec. Strzelce, wy spotkacie kogoś, kto będzie dobrze Wam doradzał. Są osoby, które będą potrzebować jakiegoś wsparcia wieczorową porą, bo macie tutaj, że będzie taka sytuacja. Jest kobieta, powiem szczerze, która chce się zemścić na mężczyźnie, możliwe na mężczyznę. Tutaj jest to osoba, która tak naprawdę nie nienawidzi mężczyzn. Jest to osoba, która będzie chciała ich ukarać. Od razu powiem, że tutaj są związane choroby związane bardziej mi związane z, no, z takie intymne. O. No. Karty pokazują tutaj, że jest jakaś osoba, która jest bardzo taka religijna, która wie, co ma zrobić i jeżeli chodzi o religię, to trzyma się kurczowo jednego. Jest to osoba, która jest chora i teraz podczas pełni coś się wydarzy, możliwe, że wieczorem też ktoś będzie dużo płakał, to dużo analizował. Jest to mężczyzna, który jest tyranem. Jest to osoba, która dla rodziny negatywnie, dla swoich bliskich. Jest to tyran numer 1, o, na takiej zasadzie. Zwracać uwagę, bo tutaj pomiędzy brzuchem, nogą i ręką ostry ból, ręka będzie rwała. Teraz tak, jest jakaś para, gdzie kobieta odeszła lub odchodzi od mężczyzny lub już była taka sytuacja, to coś poszło przez, albo ktoś się obraził, gniewał, albo przez jakąś zazdrość, ktoś zrobił coś z takich rzeczy. Karty pokazują tutaj, że Przez bliskich, osoby, które nie powinny w ogóle brać w tym udziału. Z takich rzeczy. Zaraz dopytam. Mhm. Tak, ale karty pokazują, że ktoś dostanie jakieś wiadomości. To jest osoba, która jeździ kierowcą, jest dala od Was. Z taką osobą będziecie mieć serca do czynienia. Jest to też, będziecie mieć tam, gdzie przebywacie, gdzie jeździcie do pracy, tam blisko waszego osiedla, z waszego miejsca, no, z waszego miejscowości. Jak coś się zepsuje z autem, możliwe, że będzie poślizg czy cokolwiek, coś za szybko zrobicie i szybko tego. Będziecie prosić o pomoc, pomogą wam obce osoby, nie osoba z waszego otoczenia bliska, tylko pomogą wam obce osoby. I to będzie przynajmniej 8 panów, którzy no, zadziałają i wydostaną auto, wydostaną, no a nie tylko auto, nawet i rower, czy cokolwiek, tu z takich rzeczy. Coś, no rower nie ma, ale mój sąsiad ma rower na ten i odpala i jak struś pędzi wiatr jedzie. Więc z takich rzeczy tutaj będzie udzielana pomoc, to ta pomoc będzie dana. Karty pokazują tutaj, że ktoś nie może się z czymś pogodzić, analizujesz, dużo myśli. Możliwe, że jest jakaś para, małżeństwo, gdzie kobieta czakrę serca ma zablokowaną i tutaj będzie się odcinała, możliwe od osoby, która, bo to jest rękoczyny to są, która cię biła, osoba, która cię kłamała, osoba, która manipulowała tobą, ale uważaj, żeby ta osoba ci jeszcze prania mózgu nie zrobiła, tak? Z takich rzeczy. I możecie dostać wiadomość od kogoś, komu coś zapłaciliście czy cokolwiek, to jest ta osoba nie do końca wam pisze całej prawdy. Nie. Karty pokazują tutaj, że urzędniczka bankowic się weźmie, odezwie i jest osoba, i to jest ktoś z rodziny, kto jest bardzo zazdrosny. Od razu powiem, wieczorową porą będą, bo tutaj są wieczorową, jest to rozmowa, gdzie się nie widzicie przez telefon i od razu powiem, tutaj jakąś decyzję będziecie musieli podjąć, to podejmijcie, żebyście potem nie mieli żadnych wyrzutów. Jeżeli macie sprawy sądowe, to od razu sądowe czy spadkowe, idźcie do kobiety, nie podpisujcie, niech kobieta to ma zrobić kobieta, dlatego że ta kobieta znajdzie haczyk. To jest kobieta dobra z tym, co robi. To jest kobieta, która znajdzie haczyk i ona wam pomoże, bo tutaj możecie w połączeniu z tymi kartami możecie mieć osobę, która na przykład podpisz mi to i tamto i tego, czyli podpiszecie na siebie wyrok.
Weźcie papiery, niech jeszcze ktoś inny przejrzy, tak? Teraz tak, jest kobieta, która pracuje w sklepie, masz swoją własną działalność, sama wychowujesz dzieci. Jest to kobieta pokazana w Królowi Pentakli. Do ciebie idzie ten przystojniak. Tutaj będziesz miała wiadomość, idzie do ciebie facet. Jeżeli jesteś w związku, a pojawił się on, to od razu ci powiem, no fajnie, jakieś nowe love by się pojawiło, ok, ale jest to osoba, która nie będzie na długo. Więc tutaj żadne związki bym, kochani, nie szła. Tutaj idzie tylko kaczor i do kaczuszki i koniec imprezy, więc idzie do Was lovelas i ta wiadomość będzie. Jest to facet, który się przemieszcza. Jest to facet, gdzie mogliście poznać go 3-4 lata temu. Jest powrót, więc ja już bym tu uważała. Jeżeli mam mówić, macie kogoś ze szkoły, nauczycielkę czy cokolwiek, jest to kobieta bardzo taka tęga, taka duża, taka wie co chce, to tutaj ona do Was odezwie się, ona będzie Wam coś mówiła na kogoś czy cokolwiek. Nie podejmujcie żadnych decyzji, wysłuchajcie, nic nie mówcie, dlatego że ona przekazuje dalej. Jest to taki pantofelek, tak? Lubi, jak coś się dzieje, o, na takiej zasadzie. Moi drodzy, to już by było na tyle. Ja Wam życzę czego? Życzę Wam dużo zdrówka, szczęścia, pomyślności i wszystkiego, wszystkiego, czego Wy sobie życzycie. Ja Wam życzę z całego serca. Dziękuję ślicznie i pozdrawiam.